Pan prezes Kosiedowski się nie odezwał do mnie, ale odezwał się w Dzienniku Bałtyckim i przyznam się szczerze, że trzy razy przecierałem oczy i pięć razy to czytałem, bo pan prezes powiedział tak, prawie cytuję, że w dwa tysiące szóstym roku P K S zwrócił się do burmistrza Chojnic o umorzenie jednej raty podatku od środków transportowych i w związku z tym, że ja tej raty nie umorzyłem cztery lata temu, to prezes uznał, że w dwa tysiące dziesiątym roku on nie ma co ze mną gadać o tym, że będzie przeprowadzał adres spółki do Brus. Ja bym to tłumaczenie rozumiał, gdyby prezes chciał znowu umorzyć ratę. Czyli gdyby wpadł na pomysł, że ratę podatku chciałby umorzyć, no tak ja nie umorzyłem w dwa tysiące szóstym, mógłby sobie wykalkulować, no już nie będę do niego się zgłaszał, bo nieraz nie umorzył i tak dalej. Ale czym innym jest wniosek o umorzenie raty, jednej raty, a są cztery raty w roku od środków transportowych, a czym innym jest podjęcie decyzji o przeniesieniu faktycznym firmy do Brus. To, to taka jest sytuacja. Jestem zdziwiony, zażenowany, uważam, że to jest bardzo nieprofesjonalne działanie prezesa spółki, prezesa firmy. Ja z takim czymś się nie spotkałem przez dwanaście lat.